Szanowni Państwo, w imieniu dowódcy trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego, pułkownika Jacka Pszczoły, chciałbym zaprosić wszystkich sympatyków lotnictwa do wzięcia udziału w aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Rzeczy od Serca, której główną nagrodą będzie wycieczka do krzesińskiej bazy pod Poznaniem. Wyprawa będzie zawierać lot na symulatorze, trening na fotelu katapultowym wraz z katapultowaniem, spotkanie z pilotami, udział w odprawie przedlotowej, przymiarkę pełnego indywidualnego wyposażenia pilota F szesnaście, obserwację startów i lądowania z wieży kierowania lotami oraz wiele innych atrakcji. Pamiętaj, pomagając innym i Ty możesz zasiąść za sterami samolotu F szesnaście i poczuć się choć przez chwilę pilotem myśliwca. Zapraszam, podpułkownik Paweł Marcinkowski.